Chcesz wystartować z A W S, ale nie wiesz, od czego zacząć? E C dwa to podstawowa usługa. Dziś pokażę Ci, jak uruchomić pierwszą instancję krok po kroku i połączyć się z nią przez S S H. E C dwa to po prostu wirtualna maszyna w chmurze. Działa dwadzieścia cztery na siedem. Nie wymaga fizycznego sprzętu i daje Ci pełną kontrolę nad systemem operacyjnym. To punkt startowy dla większości rzeczy w A W S, od hostowania aplikacji po uruchomienie kontenerów. Ok, jesteśmy w konsoli A W S, wpisujemy sobie E C dwa w wyszukiwarce, klikamy Launch Instance. Jako name wpiszmy sobie demo E C dwa. Jako system wybierzmy sobie Ubuntu, najnowszy L T S. Instance Type zostawiamy T dwa Micro, to jest darmowy tier, więc do nauki wystarczy. Jeżeli chodzi o klucz, utwórzmy sobie nowy. Nasz klucz. Nasz klucz testowy. Zostawiamy R S A. Wy wybieracie sobie P E M. Ja używam P P K, biorę, ponieważ ja na Windowsie używam PuTTY. Klikamy Create Key Pair. Ok, zapiszmy sobie go. Przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o sieci, zostawiamy tak, jak jest. Bardzo ważne jest, aby Auto Assign Public I P było na Enable, bo inaczej bez tego nie dostaniemy publicznego I P. Ok, jeżeli chodzi o firewall, domyślnie jest włączony port S S H, czyli port dwudziesty drugi i dopuszczony jest na niego cały ruch. Polecam wybrać tutaj My I P, czyli żebyście tylko wy mieli dostęp. Natomiast jeżeli chodzi o storage, zostawiamy osiem gigabajtów. Jeżeli chodzi o zakładkę Advanced Details, jeżeli jesteście zainteresowani takim, e, poradnikiem deep dive odnośnie E C dwa, to dajcie znać w komentarzu, a tymczasem klikamy Launch Instance. Ok, nasza instancja już ma status running. Klikamy na nią, wybieramy sobie Connect. W waszym wypadku możecie sobie skopiować całe polecenie example, gdzie jest konkretne połączenie, cała informacja. Ja w moim przypadku muszę skopiować nazwę użytkownika oraz host, ponieważ ja będę używał PuTTY. Przechodzę sobie do niego, wklejam S S H port dwudziesty drugi, przechodzę tak do connection, S S H auth credential i tutaj muszę wybrać klucz prywatny, który wygenerowałem. Otwórz, wracam sobie do sesji i open. E, tak, że tego mojego klucza nie ma, więc sobie akceptuję. Jak widać, udało mi się na niego zalogować, więc wszystko działa tak jak poprawnie. Teraz można sobie zainstalować Dockera, Nginxa, hostować backendy albo podłączyć tą instancję do pipeline'u C I C D. To najczęstszy punkt startowy dla praktycznego użycia E C dwa w A W S-ie. W kolejnym odcinku pokażę Ci, jak przechowywać pliki w chmurze za pomocą S trzy. Jeżeli chcesz krok po kroku zbudować praktyczne fundamenty A W S-a, zostaw suba. To najlepszy sposób, żeby Ci nic nie umknęło. A teraz dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.